Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj, kochani, propozycja od Reginki, dwa razy Paradiso. Reginka zaproponowała, bym spróbowała z Paradiso z numerkami 13 i 6, 6 i 13, o, może tak. Także, kochana, mam zdrapeczki, upolowałam, pani specjalnie otworzyła dla mnie nową paczkę, także obie sztuki są z tej samej paczuszki. Tutaj sobie próbowałam już ucelować, wiecie, żeby nie popsuć zabawy na samym początku. Udało się. Wiem, gdzie drapać, także zaczynamy. Zaczniemy sobie od tego niższego numerku, od szósteczki. Tu symbole sobie zdrapałam, ale jeszcze ich nie naniosłam. Szukać będziemy bluzki. I sprawdzamy, szukamy bluzki. Tu mamy bluzkę, w porządku, już widzę raz. Tu jest dwa. Że pierwszej, drugiej nie było nic. W trzeciej nie widzę. I w czwartej mamy. Tutaj. I tu są dwie. Dobra. Oczywiście mogę pomijać, także nie gniewajcie się, nie obrażajcie. Aparat. Aparat. Szukamy aparatu. Tu jest aparat. I sprawdzamy dalej. W porządku. I tu jeszcze do góry. Fajna propozycja. Paradiso fajne, relaksujące, także cieszę się bardzo z tej propozycji, Reginko. Dalej szukamy krabika. Krabika mamy tutaj. Tutaj. Tutaj już motyl to nie. I gdzie ten krabik jeszcze? Może troszeczkę Was przybliżę, będziecie lepiej widzieć. I szukamy, szukamy krabika. No nie ma. Dobra, kolejne symbole. Kompas i palma. Kompas i palma. Palma, palma to by nam odbiło od wygranej. Zobaczymy, czy coś tu wpadnie. Palma i kompas. I kompas. Kompas widzę tutaj. W porządku. Sprawdzamy dalej. Wodolot. Ok, 2, 4, 6. Tak, to będzie ostatni symbol tej linii. Wodolot. I sprawdzamy. Tutaj mamy wodolot. Wodoloty. I co, tylko jeden? No jeden, ale jest, dobra. I sprawdzamy dalej. Szukać będziemy teraz shortów i motylka. Motylek jest.
Shorty i motylek. Czy wy coś tu widzicie? Shorty i motylek. <laughs> Coś musi być, coś nie widzę. No dobra, jedziemy dalej. Kostka i okulary. Kostka i okulary. Okularki są tutaj. I tutaj. Tu jest kostka. Okulary i kostka. I to by było na tyle. Dalej sprawdzamy. Mamy liść i tęcza. Liść i tęcza. Dobra, tęcza jest tutaj. Liść i tęcza. No i dobra, tu mamy liścia. Tu jest tęcza. I mamy to. 2, 4, 6. Tu będzie ostatni. Jest to piłka. Tu jest piłka. Tu jest piłka. I piłeczka, piłeczka, piłeczka. Czy jeszcze gdzieś? Nie, ale tu widzę liść zgubiony. A piłeczki nie ma. Dobra, to sprawdzamy dalej. Szukać będziemy teraz wiadro i płetwy. Wiadro, wiadro i płetwy. Dobra, tu jest wiadro. Tu są płetwy. Tu mamy płetwy, wiadro i to na tyle. O, zobaczcie, tu są shorty. Ok, znalezione. Dalej łódź i kapelusz. Łódź i kapelusz. Tutaj łódź. Tu kapelusz. Łódź i kapelusz. Ok. I tu jeszcze kapelutek. W porządku. Kolejne symbole. Torba i żółw. Tu mamy żółwika.
Tu jest torba z żółwiem w jednej linii. Torba i żółw. Ok. I tu dwa żółwiki. No troszkę nam do linii brakuje. Został nam ostatni symbol. A jest to nutka. No i proszę bardzo, zobaczcie, rzutem na taśmę ostatni symbol. Nutka daje nam 10 zł. Tutaj mamy nutkę. No, ostrość. <laughs> Tracimy ostrość z wrażenia, że wpadła wygrana po takim długim czasie. Mamy AA. Nie kojarzę kontrolnych, kochani. Krzyczcie głośno, jeżeli coś pominęłam. Jeżeli nie, to mamy wygraną w postaci 10 zł. No i super. Szósteczka się spisała. To czas na trzynastkę. Odcinek dzisiaj będzie troszkę dłuższy, dlatego zostawiłam go na weekend. Może będziecie mieli więcej czasu, żeby sobie fajnie obejrzeć, nie przewijać. I tak, na drugiej sztuce szukamy flaminga i torby. I sprawdzamy flaming i torba. Tu mamy flaminga. Tu mamy torbę. Flaming i torba. Tu nie widzę albo nie dowidzę. Tutaj mamy flaminga, torba i OK. Kolejne symbole do odsłonięcia. Słońce i parasol. Tu mamy słoneczko. Słońce i parasol. Dobra, tu jest słoneczko, tu parasol. I szukamy słońce, parasol. I już chyba nie widzę. Jedziemy dalej. Termometr, kapelusz i piłka. Termometr, kapelusz i piłka. Tu mamy kapelusz, termometr, kapelusz i piłka. Super. Tu są termometry. Jeden, drugi, Tu mamy piłkę. Mamy termometr, ale kapelutka brak. W porządku, no to dalej. Krabik i arbuz. Krab i arbuz. Tu mamy krabika i arbuza w jednej linii. Krabik i arbuz. No i co? Już więcej nie widzę. Także jedziemy dalej. Lody i nutka. Lody i nutka. Nutkę mamy tutaj. Lody i nutka. Dobra. I tutaj mamy nutkę. Jedną, drugą, trzecią. Tutaj mamy jeszcze jedną. I lody tutaj. No i fajnie. Kolejne. Żółw i foto. Żółwik i foto. Dobra. Foto jest. I tu żółwik. Aha, tu jeszcze lody. W porządku, mamy to. I pięterko niżej, kompas i motyl. Kompas i motyl. Tutaj mamy kompas. Kompas i motyl. Tutaj mamy motylka. Tu jest motylek i kompas. Jeden, drugi. Też niewiele brakuje, zobaczymy. Sprawdzamy dalej. Teraz szukamy latarni i płetwy. Latarnia, płetwy. Tu są płetwy. Tu jest latarnia. Latarnia i płetwy. To by chyba było na tyle. Liść i chmurki. Tu mamy liść. Liść i chmurki. Dobra, tu widzę chmurki.
I tu są chmurki i policzmy symbole, czy to jeszcze, czy to już koniec. 2, 4, 6. No został nam ostatni symbol, którym jest kotwica. Tu mamy kotwicę. I tylko jedną. No, chwila prawdy, jeżeli nic nie pominęłam, to zdrapka pusta. Tak, trzynastka niestety puściutka, ale z dwojga złego mamy 10 zł odzyskane, będzie na dalszą zabawę. Także Reginko, jeszcze raz dziękuję, kochana, za propozycję. Dzięki Tobie mam 10 zł na pomnożenie. Wam, kochani, serdecznie dziękuję za to, że spędziliście dzisiaj ze mną czas. Odcinek troszkę dłuższy, ale mam nadzieję, że dotrwaliście do samego końca. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zachęcam do subskrypcji kanału, będzie mi bardzo miło. Taka wielka motywacja dla Was, żeby nagrywać częściej. Do zobaczenia, kochani. Buziaki, pa!